Wsiąść do kampera byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, trzymając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostanie w tyle.
Witajcie. Witajcie w nowym vlogu. Tym razem trochę z nietypowego miejsca zaczynamy. Nietypowego jak dla nas, ponieważ zatrzymaliśmy się na kempingu. Rzadko zatrzymujemy się na kempingach. W sumie podsumowując naszą już półtora miesięczną podróż, jest to drugi raz, kiedy trafiliśmy na takie miejsce. Tym razem ten kemping jest olbrzymi, nie jest to jakiś mały taki kemping jak pod Barceloną, gdzie staliśmy w 6-7 aut. Tu jest naprawdę tego sporo. Aczkolwiek o tej porze roku jest naprawdę przyjemnie, jest po prostu cisza i spokój. O powodach tego, dlaczego się tu zatrzymaliśmy, opowiem wam za chwilę. Zresztą pewnie parę osób się już domyśla, dlaczego tu jesteśmy. A teraz chciałbym wam po prostu przedstawić, jak to wygląda z naszej perspektywy. Kempingi mają zazwyczaj to do siebie, że przynajmniej nas osobiście odstraszają. Wydaje nam się, że nie ma tu swobody, nie ma tu wolności, którą daje nam podróżowanie w naszym samochodzie. Troszkę się myliliśmy, bo kemping no może jest czymś całkowicie innym niż spanie na dziko, ale ma też swoje zalety. Nawet ma więcej niż jedną zaletę, ma tych zalet kilka, o których wam właśnie teraz powiem. Słuchajcie. Pierwsza zaleta, pralnia. Plac zabaw dla dzieci, sklep, prysznice z ciepłą wodą. Powiedziałbym, że nawet gorącą wodą. Znajdziemy też tu restaurację. Jest również basen i to nie jeden. Basen dla dzieci i dla dorosłych z trampoliną. Darmowy dostęp do wody, punkty z grillami. I to wszystko za 10 euro w czteroosobową rodzinę z jednym kamperem i z psem. Nie wiem, kiedy ja to nagram. Ciężko to nagrać w ciszy i spokoju, więc po prostu w skrócie powodem, dla którego przyjechaliśmy na ten kemping, jest ten oto biały camper van. Wszystkim, którzy się interesują szeroko pojętym van life'em, na pewno ten busik biały jest znany. Wszyscy, którzy oglądają podróżowanie, również ta przemiła para jest znana. Witajcie.
Witamy, cześć!
Cześć, to jest Kasia i Łukasz z podróżowania. Będziemy sobie dzisiaj spędzać przyjemnie popołudnie i oni jeszcze nas zaskoczą dzisiaj. Gotują obiadek, więc to będzie też coś innego, bo tak to przez całą podróż ja tutaj jestem szefem kuchni na naszym pokładzie, a tutaj taka odmiana przepiękna. Powiem wam, że już zgłodniałem na maksa, więc wejdę do środka i się dowiem, co tam podróżowanie zaserwuje nam dzisiaj na obiad. Sam szef kuchni się wypowie najlepiej.
Kataplana to jest regionalna potrawa portugalska, tradycyjna, jednogarnkowe. To jest danie i no, wszystko się wrzuca do jednego garnka. Na spód kładziemy muszelki, regionalne tutejsze muszle, owoce morza, krewetki, no co tam jest. Później będą ziemniaki, marchewka, cukinia, cebula, papryka.
Papryka.
Zalewamy to pomidorami z puszki, ale my mamy takie ulepszenie, bo kupiliśmy takie ratatouille, czyli tam są kilka warzyw i też pomidory puszkowe. No i na samą górę położymy jeszcze rybę, zamkniemy to.
Trochę białego wina.
A winem trzeba zalać białym winem, bo to jest podstawa, tak, zapomniałem o winie białym. Więc zalewamy białym winem, zamykamy i zostawiamy na 20 minut do pół godziny. No, nasza kuchenka jest trochę powolna, więc pół godziny spokojnie. I po pół godziny już mamy pyszne danie. I nie ma żadnych zapachów, jest tylko pysznie i cudownie. Tak.
Już wszystko wiemy, więc ja już się doczekać nie mogę.
Kurde, to jest po prostu mistrzostwo świata.
Widzę, że to nie przelewki, że podróżowanie, to już tyle miesięcy podróżuję, więc wie co jest grane. Taki obiadek to naprawdę rewelacja jakaś.
Nam pokazali znajomi po prostu. Tak też tutaj przyjechali, właśnie oni nam pokazali.
W środku muszle, ryby pochowane. Łukasz Chochlo operuje jak po prostu rasowy kucharz, to jest niesamowite, tak, jak na łajbie normalnie, tak.
Jak na łajbie.
Następny chyba projekt to będzie jakaś łódka, co?
Kto wie, kto wie.
Może tata ci wydłubię z muszelki, podmucham.
To jest...
Ale jeszcze a skorupy się nie je?
Skorupy się nie je, tak. Proszę bardzo, spróbuj sobie.
Skorupka jest twarda.
Próbuj śmiało, najwyżej wyplujesz tacie na rękę, nic się nie stanie.
Dobre jest, mówię ci. Pycha.
Dobra, to bez oporów ja dokończę za syna, w sumie jakoś nie szkoda mi. Nic mi nie smakuje, ja zjem.
<laughs> W sumie fajnie.
No fajnie.
<laughs> Mhm.
Jakby tak samo było ze słodyczami, gdybym lubił słodycze i by mi to oddawał wszystko, to bym jadł. Teraz rozmawiamy sobie tutaj przy stole właśnie po pysznej kataplanie Łukasza i co 5 minut szczerości będzie.
5 minut szczerości.
Jak to robicie, że się nie kłócicie?
Trzeba być pojedzonym. To jest przede wszystkim podstawa tego, żeby się nie kłócić w związku, to trzeba być zawsze pojedzonym albo mieć przygotowane coś, coś pod ręką, żeby zjeść. I najczęściej jest też tak, że na przykład ktoś już jest głodny i zaczyna te nerwy pojawiają się, to na przykład, nie wiem, załóżmy tę sytuację hipotetyczną, mówię do Kasi: Kasia, zjedz coś, bo zaczynasz, wiesz, gwiazdorzyć, a wcale nie jestem głodna. I to jest oznaka, że jest głodna.
Tylko jeszcze o tym nie wie.
Tylko jeszcze o tym nie wie, dokładnie. I wtedy trzeba zatrzymać się, wtedy trzeba coś przygotować, zrobić spokojnie, nie? Bez nerwów, no. Albo ewentualnie iść na spacer, nie? Jeżeli jest taka możliwość i zostawić.
Te emocje, ale jedzenie się zawsze spisuje, żeby nie być głodnym.
Jak żona wytrzymujesz ze mną?
No bywają ciężkie chwile.
Jak syn wytrzymujesz z tatą?
No.
Dobrze, to jest jedyna osoba, która odpowiedziała jednym słowem, po prostu dobrze.
I powiedz, że dobra odpowiedź od razu.
Dobra odpowiedź.
Tata mi robi za przekręciołki, mi robi za dwa nogi.
Za dwie nogi, bo mama nie umie.
Zawsze robię kręciołki za dwie nogi, tak jest. I to jest klucz do właśnie do porozumienia z synem, kręciołek za dwie nogi.
Ojej.
Już jesteśmy po obiadku, Kasia tutaj zanosi swoje naczynia, my chowamy swoje naczynia, chowamy stoły i ruszymy dalej. Ruszamy, każdy ma swój szlak, każdy ma swój cel, my lecimy dalej w stronę lądu teraz, lecimy w góry. PodróżoVanie też tam ma jakieś swoje misje, więc po prostu się rozszczepiamy na chwilę. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy razem. Ale to już kiedy indziej. Teraz my w drogę jedziemy, chodźcie z nami. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą trzeba zrobić wyjeżdżając z kempingu. Trzeba pozbyć się ścieków, bo później jest z nimi problem. Chodzi mi o brudną wodę po myciu naczyń. I to wygląda tak, o, jest taki placyk. Tu akurat na tym kempingu wygląda to dosyć dziwnie, tym, że są lepiej oznaczone. Bierzemy sobie tutaj taką mamy rurkę specjalistyczną. I brudna woda się wylewa. Jesteśmy gotowi, wsiadamy i jedziemy w podróż. Opuściliśmy południowe wybrzeże w pięknym stylu. Razem z podróżowaniem z Kasiem i Łukaszem spędziliśmy ostatnie 2 dni na kempingu. No było superancko, no, odsapnęliśmy trochę, pogadaliśmy, pośmialiśmy się, no ale trasa nas wezwała i ruszyliśmy w podróż, przejechaliśmy przez góry.
Jak widzieliście, pewnie zaskoczył nas deszcz po drodze, ale co, dojechaliśmy, znowu jest piękna pogoda. Jakieś 10 km stąd znajduje się już ocean, więc jedziemy szukać teraz jakiejś dzikiej plaży. Zatrzymaliśmy się w jakimś miasteczku, ostatnim miasteczku, które znaleźliśmy na mapie, żeby uzupełnić nasze zapasy. Przede wszystkim pieczywo. Pieczywo, wodę i co, jesteśmy gotowi na 4 dni życia w dziczy, dopóki nam się woda znowu nie skończy. Więc co, więc lecimy, chodźcie z nami, jeszcze pokażemy wam, gdzie dotarliśmy tym razem.
Bo ja w nocy nie...
Jak słyszycie, zgasam samochód. W trakcie jazdy nagle wyłączył się silnik, zjechałem na pobocze, na szczęście zdarzyło się to w jakimś małym miasteczku, jak szukaliśmy plaży. Więc mi się wydaje, że jakiegoś mechanika tutaj raczej ogarniemy, więc nie powinien być to problem. No ale troszkę ciśnienie skoczyło. Prawdopodobnie jak przyjeżdżaliśmy przez góry, przebijając się z południowego wybrzeża na zachodnie, trochę nadwyrężyliśmy silnik, dosyć, dosyć mocne wzniesienia i spady były, więc zapewne to też trochę wpłynęło na to. Na mechanice się nie znam, więc nie mam pojęcia, co to może być. Kręcę, kręcę, nic się nie dzieje, po prostu. No zobaczę. To, co mogłem sprawdzić, co się mogło według mnie przydarzyć, to wszystko jest na miejscu, więc nie wiem, nie mam pomysłu w chwili obecnej. Zobaczymy, jak to się potoczy.
Tu wie?
Jesteśmy w Tuwie. Jesteśmy w Tuwie, czyli w Towarzystwie Ubezpieczeń Wzajemnych. Takie ubezpieczenie mamy w samochodzie. Mamy też tam assistance, więc zadzwoniliśmy na assistance. Zaproponowano nam lawetę, mamy standard assistance, więc żadne większe koszty naprawy raczej nas tam nie dotyczą, chociaż za chwilę się dowiemy, bo dzwonimy do kobiety, która nas ubezpieczała, u której wykupiliśmy ubezpieczenie. <clears throat> Się dowiemy więcej, na razie się dowiedzieliśmy tylko tyle, że na pewno mamy lawetę za darmo. Więc laweta zamówiona. Ponoć miała być za pół godziny, czekamy już pół godziny. Się okaże, co to przyjedzie i jak to się potoczy, bo jestem ciekaw też, jak to jest nas 4 osoby na aucie. Laweta zabierze samochód do mechanika, a co z nami? Czy nas również obowiązuje jakiś transport do tego mechanika? No i ewentualnie, jeżeli auto zostanie tam na dłużej, no to czy my możemy tam gdzieś przekimać, czy jak? Czy mamy w warsztacie spać? To wszystko to jest ciekawe pytania po głowie mi chodzą. Możesz przewietrzyć nasz kamper, no.
Już?
Może sobie kupimy dodatkowe ubezpieczenie, co? Na powrót.
Już.
Już?
Pewnie nic się nie stanie, ale jak nie wykupimy, to pewnie się stanie, a jak wykupimy.
A teraz moją motorówę na mele. A wiesz, że moja motorówka to ma światła i teraz nie może gadać, bo jedzie na pożar, ale teraz ma flaka, bo zgubiła kierownicę.
Właśnie przyjechała po nas laweta. Czekaliśmy na nią jakieś 40 minut. Jeden jest problem taki, że pan kierowca z lawety totalnie nie porozumiewa się w żadnym innym języku niż portugalski. Więc jest to troszkę wyzwanie, bo nie wiemy, co dalej. Pokazał nam jakiegoś mechanika 4 km dalej. Ale ma tylko dwa miejsca siedzące z przodu, więc no nie wiem, jak to się potoczy, jak mamy dojechać do auta, to jeszcze tego nie rozstrzygnęliśmy. Na razie powiedział, że zajmie się swoją pracą i właduje nam samochód na lawetę. Właśnie to robi za mną, więc zobaczymy.
Coś widzę w wodzie! Żmije, żmije okrągłą.